Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie tak, jak widać, no, nasypał śnieg. Było go więcej, ale no jak to... Nie miałem jak pojechać, bo śnieg sięgał potąd, także nie było szans. Teraz już jest trochę, no topnieje, już ciepło się robi, cieplej troszkę i już się topi, także myślałem, że wyjadę coś nagrać. Pojedziemy sobie tutaj, tu są takie małe góreczki, ciekawe czy wyjadę. Yy, no i co? Zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka, wiadomo. Jak będzie dużo lajków, to będą ciekawsze filmy, lepsze. Jakiś konkurs, myślałem nad konkursem, żeby jakiś konkurs zrobić, ale to jak będzie więcej lajków, no bo tak to za darmo to nie ma sensu. Także no co, będziemy jeździć, tu gdzieś będzie mój Instagram, bo tam też więcej informacji jest na nim, na temat kiedy filmy, jak filmy, jakie filmy. Wiadomo, filmy co tydzień we wtorek o dziewiętnastej, także serdecznie zapraszam. No i co więcej w sumie, myślę, że będziemy jechać. Pojedziemy sobie naokoło tu, wyjadę tu do góry tam i dojedziemy sobie tutaj. I nie wiem jeszcze co będę robił, bo się też zastanawiam trochę, czy gdzie jechać, bo no jest warunek jest, warun jest nie jest za łatwy do jazdy. Gdzie gdzie śnieg jest jeszcze duży. Myślałem, żeby jechać gdzieś na pola, ale też się trochę cykam sam, żeby gdzieś się nie zakopać, a też za niedługo będzie już ciemno, także będziemy widzieć. Także nie przyciągam. Ja muszę sobie stąd zjechać, już tu jechałem i zaliczyłem glebę, także sobie zjadę wolniej. Wow, wow, wow. No, śnieg jest duży. Tu i tak jest w sumie, ostatnio tu kładem przepychałem, także i tak jest mały. Ostatnio się tu kładem zakopałem. Musiałem kopać normalnie łopatą, także... No nic, widzimy się, jak już będę wyjeżdżał. Dobra, ja już jestem w miejscu, w którym chciałem być, więc będę wyjeżdżał teraz aktualnie do góry. Wykonuję tu, wykonuję to dwójeczką. Myślę, że pójdzie. Już poszedł raz, także myślę, że pójdzie. Także lecimy. Elegancko poszedł. Bez żadnych problemów. Wjedziemy se tu. Kurde, krzaki tu są duże. Wow, ty mendo. Ała. Ciężko, ciężko. Ale damy radę.
Jezu, czemu ten śnieg jest taki duży? Kurde. Dobra, musimy zjechać tu. Uuu. Dobra. Yy, będziemy próbować wyjechać tu. Co z tego wyjdzie, nie wiem. Bez śniegu nie miałem problemu. A nie wiem, jak to będzie teraz, także... No śniegu jest dosyć solidnie. Także próbujemy, no. Nie ma co czekać. Kurde, tylko nie wiem, czy jechać prosto, czy w lewo, ale pojadę prosto. Dobra, ogień. No i tak jak myślałem, będzie ciężko. I jest ciężko. O Jezu. Dobra, już jestem w git sytuacji. No. Dobra. O kurde. Trochę się zmęczyłem. No, tutaj możecie zobaczyć, jaki jest śnieg. Nie ma prostych zadań. Trochę mi gorąco. Także będę zjeżdżał. I próbuję jeszcze raz. Dobra, próba numer druga. Zobaczymy. Trochę mały rozpęd, co teraz wziąłem, ale to nic. Dobra, dwuja jest. I ogień. No i tak myślałem, że tak będzie. Także pierwsza gleba dzisiaj. Teraz muszę jakoś ściągnąć ten motocykl tutaj w dół. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze. Ale już planuję. Dobra. No będzie ciężko tutaj dzisiaj wyjechać. Za duży śnieg. Tylko i tak muszę gdzieś wyjechać, no bo jak ja tu wyjadę potem? To nie wiem gdzie. Pasowałoby tutaj. Ale czy ja tu dojadę? To też jest pytanie. No tu już widać, kurde, ziemię, ale co z tego? Co z tego, że widać ziemię, jak jest dalej to samo.
<clears throat> Dobra. Musimy gdzieś zjechać. Ja chyba tu zjadę. No jest ciężko. Problem z rozpędzaniem, bo iść to idzie, ale... Ła. Dobra, zjadę i do was wracam. No i yy, jakby to powiedzieć, mamy lekki problem. Rozerwało nity. Kurde, już drugi raz. Ja cię i zaś wyjedź stąd teraz. Żeby mi to nie odpadło, kurna. Jest taki gorący. No i taka jazda dzisiaj właśnie. Taka jazda. Problemik. Muszę do domu wrócić. O. No właśnie. Dobra, włożymy to chwilę w śnieg. Niech to się ostygnie. Uuu, idę zobaczyć, gdzie tu można będzie wyjechać. Bo jak tu nie wyjadę... Hmm, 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 hmm. Tam na dół zjeżdżać. Kurna, aż w seplenie przez to. Tu, tu, tu może... Tam przez te krzaki. Tam by wyjechał, bo tu się zsunę na dół. Chociaż żebym się zsunął. No ale zaś tam trzeba będzie wyjechać. Tu by było najlepiej, ale tu jest skarpa trochę. I nie wiem, co z tego będzie. Chyba żebym zjechał lekko. I tu jakoś już bym go sprowadził, bo nie chcę się przez kierownicę wywalić. Tak zrobię. Tu leciutko. Tu już zejdę. Najwyżej sam poleci motor, to już nie problem. Aj, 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 aj. Także lipa jest. Musiał to zanitować. Bo kurde, bez tego wracać to trochę głośno będzie. A taki miał być dzisiaj dłuższy odcinek, to będzie. Na pewno dłuższy. Ile w ogóle jest? Kurde, to się króciutko nagrywa. No, także jest git. Albo tu zjadę. I trudno, tam na dole sobie jakoś poradzę. Bo zaś kurna Ej, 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 ej. Trzeba będzie zanitować dziadygę. Nity będę musiał kupić. O, kolego. Kolego. Ale to będzie chodzić. Króca bomba. Może tu zjadę? Faktycznie tam pojadę, nie będę się tam męczył. Bo tu i tak jeszcze. Ale tu i tak będę musiał zawrócić. Zanim zawrócę, to chyba szybciej będzie tam. I go sprowadzić. Tylko kurno, muszę sobie iść to tam położyć. Bo szkoda mi tego, żeby się to zgubiło. A tutaj jak zostawię, to pewnie zapomnę, że idziemy sobie to dać tam. I potem to wezmę już jakoś. Kurna. No. Także nieźle. O, akurat sobie trochę odśnieżę, nie będę musiał się siłować. Ajajajajaj. Nie fajnie się stało. Ale tu są takie jakby spady. I tu jest fosa chyba. No troszkę jest. A ja sobie to położę o tutaj. I dobra, muszę teraz tam wyjść. Kurna, no. Może być ciężko tu zjechać. Ale nic. Będziemy próbować. Sprowadzę go najwyżej i tyle. Bo tutaj... Tam też będę miał problem ze zjazdem. Już chyba lepiej tutaj. Co to kurna się dzisiaj musiało normalnie narobić. No i tyle. Jak nie zanituję teraz, no to muszę, będę musiał wracać do domu. Także nic. Próbujemy. Uff. Przepraszam, że tak dycham, ale masakra normalnie. Samemu jechać to jest jakaś tragedia. Dobra, uwaga jak chodzi. O kurde! Ja nie, nie będę nic słyszał. Wow! Dobra, jesteśmy już w punkcie wyjścia. Chodzi głośno, nie powiem, że nie. Także jest lipnie trochę tak wracać, ale ja to zaraz ogarnę. Pojadę do garażu i zaraz to ogarnę. Także tak. Kurna, żebym tylko z nim nie poleciał.
Dobra, jest git. Jestem już w dobrym miejscu. No, także Asics. To, to jest wszystko Asics. Ejajaj. Dobra, muszę wyjechać. No kurde! Dobra. Będzie stał czy nie będzie stał? Będzie stał. Stój. Dobra, bierzemy to. I... Ale fioletowe, różowe się zrobiło. To ja jest drugie? Nie ma drugiego. Kurna. Ja, P D. Zaś weź to tam szukaj teraz. Teraz to już po ptokach pewnie, ale idę zobaczyć. Może tam leży. Dobra. Jak tam przyjdę, będzie dobrze. Szukam tu, ale kurde nie ma tego. Chyba że... Ale to zaś mogło wcześniej odpaść. A teraz dopiero drugie odpadło i... Nic. Życie, coś tam skombinujemy. Będzie bez tego najwyżej. Coś dorobimy. Także... O kurna, Asics leży. Miałaś stać. Ja pidi z tymi motorami. Planuję coś kupić takiego do skatowania. Żeby coś takie było. Do dobrego katu. Ale jeszcze nie wiem co. O, idealnie się śnieżek nasypie. O to właśnie chodzi, tak ma być. Pamiętajcie, rękawiczki mam już całe mokre. Z tymi asicsami. Ja zaś go teraz dźwigaj tu. O! No, dźwigaj se. Kurna. O kurde. Menelu. Kurde. Teraz będzie dwudziestominutowy odcinek z tego, jak dźwigam Asicsa. Oj. Spróbujemy sobie tyłem. Ach. Ty mendo. Kurna. Oczywiście będzie potem milion rzeczy pod rolgazem. I czemu on nie działa? Się dziwić. Mam dość. Mam dość. Mogłem zostać w domu. Ach. No.
Kurna. Dobra. Ja to założę i widzimy się już pod garażem. Także do zobaczonka. Yy, ja już jestem pod garażem. Idę ogarniać jakieś nity, żeby to zanitować. Myślę, że coś się uda zrobić, a jak nie, no to będziemy wracać tak do domu, także B- będzie śmiesznie. Kurde, nie wiem, tego nie zakładam, bo to tylko brzęczy. Po co mi to wygłuszenie? Na co to komu? Założymy tak, cyk, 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 cyk. Będzie jeździć, a jak nie, no to życie. Jak to gadają. Także za niedługo do was wracam. Tak, ja już jestem w domku, ludzie się trochę patrzyli na mnie jak nie, na nienormalnego, ale to nieważne. Yy, ważne, że dojechałem. Będziemy to robić, ten wydeszek, żeby był gotowy na następne odcinki. No i co? Widzimy się za tydzień o dziewiętnastej. Zostawcie subskrypcję, lajka. No i to na tyle. Do zobaczenia.